W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku problemem nie jest brak dostępu do sztucznej inteligencji, ale nadmiar narzędzi. Każdego dnia powstaje nowa aplikacja, która obiecuje rewolucję. Prawda jest taka, że na początku drogi większość z nich to tylko szum. Aby realnie zwiększyć produktywność, a nie tylko bawić się technologią, potrzebujesz solidnych fundamentów. Oto trzy narzędzia, które pokrywają cały proces, od zdobywania wiedzy, przez jej przetwarzanie, aż po organizację. Zaczynamy od researchu. Tutaj króluje Perplexity. Wiele osób wciąż traktuje A I jak zabawkę, która zmyśla fakty. Perplexity działa inaczej. To silnik odpowiedzi połączony z siecią w czasie rzeczywistym. To narzędzie jest absolutnym game changerem dla studentów, naukowców i osób piszących prace dyplomowe. W przeciwieństwie do zwykłego czatu, Perplexity do każdej informacji dołącza konkretne przypisy i linki do źródeł. Możesz go poprosić o znalezienie badań naukowych, statystyk rynkowych czy artykułów do bibliografii. Zamiast przekopywać się przez dziesiątki stron w Google, dostajesz gotową syntezę wiedzy z weryfikowalnym źródłem. To oszczędność nie minut, a godzin. Kiedy masz już materiały, musisz je zrozumieć. Tu wchodzi NotebookLM od Google. To narzędzie, które karmi się twoimi dokumentami. Wrzucasz mu P D F-y, prezentacje czy notatki i nagle możesz z nimi rozmawiać. Odpowiada tylko na podstawie tego, co mu dałeś, więc zero zmyślania. Ale najlepsze jest co innego. Jednym kliknięciem możesz zamienić te nudne dokumenty w angażujący podcast.
Zanurzamy się dziś w fascynujący, a dla wielu no, wciąż nieco magiczny świat generowania obrazów przez sztuczną inteligencję.
A I generuje rozmowę dwojga prowadzących, którzy omawiają twój materiał. Możesz na przykład uczyć się do egzaminu, słuchając notatek w drodze na uczelnię. Na koniec organizacja. Wiedza jest bezużyteczna, jeśli masz bałagan. Tu wchodzi Notion A I jako twój drugi mózg. Magia dzieje się, gdy wrzucisz tam swoje luźne myśli, zdjęcia paragonów czy linki. Jednym kliknięciem A I zamienia ten chaos w tabelę z priorytetami, listę zadań albo podsumowanie projektu. To narzędzie, które sprząta za ciebie bałagan w głowie i w komputerze. Nie potrzebujesz dziesięciu płatnych subskrypcji. Perplexity, NotebookLM i Notion w zupełności wystarczą, żeby wejść w świat A I na poważnie. Pamiętaj, że nie musisz uczyć się tego wszystkiego w pojedynkę. Jeśli masz ochotę pogadać o A I na luzie i poznać się głębiej, to budujemy właśnie taką darmową społeczność na Skool. Zajrzyj tam w wolnej chwili. Link zostawiam w opisie. Będzie mi bardzo miło Cię tam zobaczyć.